Laudetur Jezus Chrystus. W dzisiejszym vlogu kontynuacja rozważań dotyczących aspektów pastoralnych tego nowego dokumentu Dykasterii Nauki Wiary dotyczącego objawień prywatnych. Jeśli ktoś nie widział tej czerczologii, w której wspominam o tym dokumencie, to oczywiście odnośnik umieszczę w opisie filmu. A teraz przejdźmy do rzeczy. Pewnie wszyscy obserwujemy, jakie jest zatrzęsienie rozmaitych informacji o objawieniach, jakichś tam cudach, nadzwyczajnych zjawiskach na rozmaitych stronach katolickich. No niekoniecznie oficjalnych, tak, no ale masa tego jest. Ludzie po prostu są zagubieni w swojej wierze i dlatego chcą się wspierać tego typu rzeczami. Chociaż tak naprawdę nie powinno to mieć miejsca. Katolik zupełnie spokojnie może funkcjonować, nie tykając takich rzeczy. W tym miejscu pozwolę sobie tylko przypomnieć, że wzmiankowałam, ja tam zacytowałam taki fragment z preambuły, w którym kardynał Fernandez mówi o takim problemie, jak to, że biskupi niejako uznając objawienia, zdarza się, że niejako wymuszają na wiernych ich uznanie i że jest to problem, jest to nadużycie. Zacytowałam też fragment, 67 punkt z katechizmu Kościoła katolickiego. Przypomnę, to jest ten katechizm podpisany przez Jana Pawła II, w którym jest wyraźnie mowa o tym, że nawet te uznane objawienia nie są częścią depozytu wiary. Czyli jednym słowem wówczas, w okresie kiedy kardynał Ratzinger był szefem wówczas kongregacji, a nie dykasterii nauki wiary, widać było, że problem istnieje. Jeśli chodzi o takie problematyczne rozeznawanie, no to właśnie jedną z rzeczy, na które w preambule zwraca uwagę kardynał Fernandez, no to jest to, że niejednokrotnie to za długo trwa. Dzisiaj mamy bardzo szybki obieg informacji, więc wszystko, no, że tak powiem, lotem błyskawicy się roznosi. I wszystko jedno, czy to jest prawdziwe, czy fałszywe. Dlatego Kościół powinien też szybciej reagować. Czy tak będzie? No mam wątpliwości. Jeżeli chodzi o tą kwestię nadużywania, tak, czy takiego niedopełniania obowiązku rozeznawania i potem nadużywania takiego pozytywnego rozeznawania, to przypomnę tylko skandal wokół komisji arcybiskupa, no czy już wówczas kardynała, nie pamiętam, Hosera, który przewodniczył komisji watykańskiej mającej badać Medjugorie.
I po tym, jak komisja skończyła pracę, to on udzielił jakiegoś takiego entuzjastycznego wywiadu, z którego praktycznie wynikało, że Stolica Apostolska uznała te objawienia. Po czym został zganiony za ten wywiad i musiał udzielić kolejnego, w którym wyjaśniał, że nie, że no dopuszczono pielgrzymowanie, bo to już prawda bardzo długo trwa i wiele milionów ludzi tam przyjechało i dalej przyjeżdża, natomiast nie, objawienia jako takie nie są uznane. I to jest przykład, jak biskup odwalił prywatę, czyli swoimi prywatnymi przekonaniami, swoje prywatne przekonania zaprezentował jako oficjalne stanowisko Kościoła. Co gorsza, zrobił to za plecami innych członków komisji. Ponieważ jest to odcinek vloga, no to w tym miejscu podzielę się też takim moim osobistym negatywnym doświadczeniem z biskupem, który też próbuje swoje prywatne upodobania przenosić na innych. Pewnie wiele osób pamięta mój film na temat Alicji Lenczewskiej i to, że powiedziałam, że nie podobają mi się te jej zapiski i że na przykład zachęcam do czytania Gabrieli Bossis i jej takich zeszycików zatytułowanych On i ja, czyli no, chodzi oczywiście on, to chodzi o Pana Jezusa. Jakby ktoś chciał to sobie poczytać, to w opisie filmu wrzucam notę bibliograficzną. Jej zapiski zostały opublikowane przez wydawnictwo Michalineum. No więc wracając do tej sytuacji. No więc zostałam poszczuta przez księdza arcybiskupa Wacława Depo, jednym z jego kurialistów, który po prostu, co mnie zupełnie zszokowało, on po prostu mnie zaatakował, że jak ja śmiałam wypowiedzieć się krytycznie o Alicji Lenczewskiej, ksiądz arcybiskup uwielbia jej zapiski. No to Państwo już wiedzą, znając zapis z katechizmu Kościoła katolickiego, tak, i tą preambułę, którą napisał <laughs> kardynał Fernandez, że biskup nie ma prawa wymuszać na nikim ani zachwycania się, ani przyjmowania do wiadomości jakichś tam objawień rzekomych. Bo tutaj jeszcze w przypadku pani Lenczewskiej to my nie mamy tak naprawdę nihil obstat, tak? Tam jest tylko nota teologiczna ogólna, opinia, przepraszam, i to jest wszystko. Natomiast to nie zmienia faktu, nawet gdyby te objawienia były uznane, to żaden biskup nie ma prawa pani Lenczewskiej promować na siłę. On sobie może prywatnie czytać, oczywiście ma do tego pełne prawo, natomiast używanie kogoś, żeby po prostu poniżać innych i mobbingować, bo nie lubią pani Lenczewskiej, no to jest po prostu śmieszne. No to jest coś na zasadzie, że nie wiem, biskup kocha zupę pomidorową, a ona powiedziała, że ona nie lubi pomidorowej i będzie jadła tylko barszcz. No i z tego powodu jest awantura. No więc te osoby, które niejednokrotnie mnie pytają o powody, dlaczego ja nie chciałam składać ślubów na ręce księdza arcybiskupa Depo, to jest jeden z powodów, takie zachowania księdza arcybiskupa.
I tu trzeba wyraźnie podkreślić, ja dlatego Państwu nieraz powtarzam, że biskupi nie przestrzegają prawa i nadużywają władzy, bo to się wyraża nie tylko w grubych sytuacjach, jak słyszymy o jakichś skandalach, prawda, pedofilskich, homoseksualnych i tak dalej, ale także w tego rodzaju sytuacjach. Ksiądz arcybiskup, i tu żeby była jasność, bo ja z nim potem jeszcze rozmawiałam, on się utożsamia absolutnie z tym, co robią jego, prawda, podwładni, kurialiści i tak dalej. Także to nie jest tak, że ktoś za jego plecami urządził szopkę. Więc no, Państwo rozumieją, to jest po prostu straszne, że nasi biskupi nie zajmują się tym, że większość katolików, prawda, porzuciła wiarę i nie praktykuje, że mają puste seminaria, tylko zajmują się tego rodzaju głupotami. Żeby on się poczuł dotknięty, że ja się wypowiedziałam krytycznie. No to jest po prostu jego problem, tak? Natomiast uważanie, że diecezja to jest taka przestrzeń do robienia prywaty, bo oni są następcami apostołów, to oni mają prawo. Nie mają. Oni są od tego, żeby nam służyć. Dziękuję za wysłuchanie tego vloga. Zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Z Panem Bogiem.